Cześć kociaki, dziś mamy Międzynarodowy Dzień Kota. To jest kieszonkowy atlas kotów. <clears throat> To jest karta z kociakami z encyklopedii Świata Zwierząt od A do Z. To jest kolejny numer magazynu Miłośników Psów i Kotów, Pupilowe Sprawy z Biedronki. O, jest też artykuł o felinoterapii. Zobaczmy, na której stronie. Dla mnie felinoterapia to też jest też bardzo ważne. A to jest książka Wszystko o kotach, którą pożyczyłem z biblioteki Murzynowie. Kociaki, słodziaki. Chociaż najlepszym przyjacielem człowieka jest bez wątpienia pies. Dobre koteczki, kociaki. Kić, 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 kić. No to trzymajcie się, kocięta. Cześć!